Witamy serdecznie z Chocianowa. Ze mną goście nie byle jacy, pani Krystyna Kozołup, dyrektor Chocianowskiego Ośrodka Kultury. No, tak naprawdę Dzień Jagody zaczął się bladym świtem.
Tak, o 7 rano już pierwsi uczestnicy konkursu zbierania jagód wyruszyli do lasu, aby zmagać się właśnie ze zbieraniem i z tym, kto jak najszybciej zbierze największą ilość jagód. Myślę, że to się udało. Zebraliśmy ponad 8 kilo i uczestnicy w tak krótkim czasie aż tyle uzbierali, także jest to dobry wynik.
Dobry wynik, ale też dobra informacja dla wszystkich tych, którzy do Chocianowa się wybierają. Jagody są.
Jagody są nie tylko w lesie, będą również sprzedawane u nas na stoiskach, będą również sprzedawane w potrawach jagodowych, bo mamy aż 12 stoisk, także jest to też rekord. Zapraszamy wszystkich do degustacji, do kupowania i do dobrej zabawy.
Czekamy, bo tu na stadionie tak naprawdę oficjalna część jeszcze się nie rozpoczęła.
Jeszcze nie, trwają ostatnie przygotowania, natomiast dla dzieci program artystyczny rozpocznie się już o godzinie 12, a następnie dalsza część programu, czyli występy gwiazd, zespołów. To, co najlepsze dla Państwa.
No
<laughs>
wszystko dla Państwa na Was tu będzie czekało, a jeśli chodzi o te występy, to ja się tu przemieszczę, bo jest z nami drugi gość, Kuba Kowaliszyn, super dzieciak. No dzieciak bym nie powiedziała, bo wyższy ode mnie. Witam Cię serdecznie.
<laughs> Dzień dobry.
Dlaczego, skąd to miano super dzieciak? Zdradźmy tę tajemnicę być może tym, którzy nie wiedzą.
Miano Super Dzieciak zyskałem w programie telewizji Polsat o nazwie Super Dzieciak, w którym zająłem drugie miejsce.
No i czym zachwyciłeś jury? Ja wiem, ale pochwal się sam osobiście.
<laughs> No, grałem solowe utwory na perkusji z moimi własnymi aranżacjami.
Dzisiaj je właśnie usłyszymy.
I jeden z tych na pewno.
Chciałam Cię namówić, żebyś zagrał teraz dla naszych słuchaczy. Mówisz, że teraz nie, bo musisz mieć własną perkusję. O co tu chodzi?
Po prostu mam taką zasadę, że na swoim sprzęcie nie gram, no i tyle.
A jak to się zaczęło? Dlaczego perkusja i kiedy odkryłeś, że tak właśnie to jest to, przy czym mogę się nie tylko wyżyć, dać ponieść emocjom, ale spełnić?
Gdy miałem 7 lat, mój tata zaszczepił właśnie we mnie taką pasję i zacząłem się sam uczyć grać na perkusji i do tej pory jestem samoukiem.
Czyli nie chodzisz do szkoły muzycznej, nie uczysz się, nie kształcisz pod okiem specjalisty.
No dopiero od pół roku zacząłem chodzić do prywatnej szkoły muzycznej, a tak to cały czas sam.
Ćwiczysz dużo? Każdego dnia poświęcasz się właśnie graniu?
Tak, każdego dnia w wolnej chwili, w każdej wolnej chwili.
A sprawia ci to przyjemność, rozumiem.
No jasne.
Wiążesz z tym swoją przyszłość?
Tak.
To co nam dzisiaj zagrasz?
Dzisiaj to będzie mój solowy projekt, Kuba Kowaliszyn One Man Band, w którym wychodzę sam na scenę i ze swoimi własnymi podkładami, aranżacjami wykonuję utwory różnych gwiazd, najczęściej zagranicznych.
Rozgrzejesz nas wszystkich do czerwoności?
Myślę, że tak.
Czekamy zatem tutaj na Was w Chocianowie. Dzień Jagody jeszcze się oficjalnie nie rozpoczął, choć rano, jak już słyszeliście, pierwsi śmiałkowie do lasu wyruszyli, by zbierać jagody. Jagód jest w bród i będą także tutaj na stadionie. Nie trzeba będzie nawet zbierać. Wystarczy po prostu albo skosztować w pysznych potrawach, albo je sobie kupić. Czekamy na Was w Chocianowie.